Ostatnie zarządzenia, te dotyczące rękawiczek w sklepach, zrobiły trochę zamieszania. No jedna sprawa to jest oczywiście dostępność rękawiczek, ale tym się teraz nie będziemy zajmowali. Natomiast sprawa, która w jakimś stopniu została zaniedbana przez rząd, to jest kwestia tego, jak się właściwie posługiwać rękawiczkami. Bo założyć rękawiczki każdy potrafi, to nie jest specjalnie trudna sprawa, natomiast zdejmowanie już bywa skomplikowane. I teraz procedura właściwie ma tylko jedną rzecz na celu. Chodzi o to, żeby rękami tymi czystymi, które są w tej chwili w środku w rękawiczkach, nie dotknąć tej skażonej potencjalnie zewnętrznej części rękawiczek. I żeby uniknąć tego, opracowano kilka procedur zdejmowania rękawiczek. To są te same procedury, które są stosowane w medycynie. Myśmy wybrali najprostszą z nich i tu chcemy Wam pokazać, jak to zrobić. Kiedy mamy już założone rękawiczki, to przede wszystkim szczypiemy tak, tu palcami, łapiemy te rękawiczki, znowu, żeby nie dotknąć tego, co jest skażone czystymi rękami. I tak po takim uszczypnięciu ściągamy rękawiczkę, przewijając ją na lewą stronę. To, co się dzieje w tej chwili, jak widać, ona zostaje przewinięta na lewą stronę. Teraz mogę złapać, ściągnąć. Tą rękawiczkę chowam tu sobie bezpiecznie w ręce. Znowu, tu mamy część nieskażoną, tu mamy część skażoną. I teraz druga część polega na wsunięciu palca pod spód, jednego albo dwóch. Znowu nie dotykam zewnętrznej części i przewinięciu rękawiczki tak. W tej chwili, jeszcze raz, ta część zwrócona w tej chwili do obiektywu jest skażona, ta jest czysta. W związku z tym zawijam, łapię tak i trzymam za część czystą, za część bezpieczną. Co z tym wszystkim zrobić? Zgodnie z zaleceniami ECDC najlepiej takie rękawiczki wrzucić do oddzielnego worka na śmiecie. To nie musi być jakiś duży worek i wrzucamy je później do odpadów zmieszanych, tak? Czyli do tych śmieci zmieszanych. To wystarczy. Oczywiście to nie jest procedura obowiązująca w placówkach medycznych, natomiast w domu, w warunkach domowych to wystarczy. Co jeszcze jest bardzo ważne, po wyrzuceniu do worka tych rękawiczek odkażamy lub myjemy ręce. Albo jeszcze lepiej umyć, potem odkazić. Wiadomo, że kiedy jesteśmy w sklepie, nie mamy ze sobą całego zestawu do mycia, w związku z czym dobrze mieć ze sobą odkażacz do rąk w jakimś pojemniku, odkazić te ręce zaraz po zdjęciu rękawiczek. I w tym momencie możemy się czuć bezpiecznie.